Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa i zapraszam na magazyn Ustecki, w którym ciekawych informacji prosto z kurortu na pewno nie zabraknie. A zaczynamy od kolejnych udogodnień, jakie przygotowane zostały dla wszystkich mieszkańców Ustki, zarówno dla pracowników firm, jak i właścicieli przedsiębiorstw. W Usteckim Urzędzie Miasta odbywać się będą dyżury specjalistów z Państwowej Inspekcji Pracy.
Z porad w zakresie prawa pracy można skorzystać w każdy drugi czwartek miesiąca w godzinach od 8:30 do 14:00 w pokoju nr 119. Pierwszy dyżur w tym roku zaplanowano na dzień 13 lutego. Porad udzieli pani Joanna Drawnel-Jankowska, główny specjalista Państwowej Inspekcji Pracy.
Zapraszamy zarówno pracowników, jak i pracodawców, którzy potrzebują uzyskać poradę w zakresie prawa pracy. Dyżury te będą odbywały się w każdy drugi czwartek miesiąca.
Dyżury specjalistów z Państwowej Inspekcji Pracy nie są jedynymi w Usteckim Urzędzie Miasta. W ratuszu systematycznie dyżurują także fachowcy z innych instytucji. Dzięki temu ustczanie nie muszą jeździć ze wszystkimi sprawami do urzędów w Słupsku.
Każdą środę co tydzień dyżurują u nas pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Natomiast we wtorki i czwartki odbywają się dyżury pracowników Starostwa Powiatowego Wydziału Komunikacji. Działa tutaj w Ustce punkt rejestracji pojazdów, do którego także Państwa zapraszamy.
W tym roku planowane są także dyżury pracowników Urzędu Skarbowego. Zgodnie z zapowiedzią odbędą się one 11 marca oraz 16 kwietnia w godzinach od 9 do 14 w pokoju 204.
Tężnia w Parku Usteckich Stoczniowców przysłowiowo rośnie w oczach. Już stanęły konstrukcje, a sama tężnia ma zacząć systematycznie działać wiosną.
Pod koniec października rozpoczęła się budowa tężni solankowej wraz z zagospodarowaniem terenu w Parku Usteckich Stoczniowców. Obecnie trwają prace związane z budową niecek na solankę, generatora solanki i budowa konstrukcji drewnianej tężni, a także wykonanie nowych podestów drewnianych wokół obiektu, nowych nasadzeń i montaż małej architektury.
Planowany termin zakończenia to jest druga połowa marca bieżącego roku. Wszystko wskazuje na to, że wszystko zostanie ukończone zgodnie z harmonogramem. W miesiącu kwietniu planowany jest rozruch tej instalacji. Mamy nadzieję, że wszystko zostanie zrealizowane zgodnie z terminami i wtedy będą mogli Państwo korzystać z tej tężni już w miesiącu maju.
Tężnia solankowa powstaje na terenie Parku Usteckich Stoczniowców przy ulicy Marynarki Polskiej w Ustce. Instalacja będzie wykorzystywać naturalne źródło solanki To między innymi dzięki niemu Ustka jest miastem uzdrowiskowym. Według porozumienia miasta z uzdrowiskiem Ustka z października 2017 roku uzdrowisko Ustka będzie dostarczało solankę ze złoża Ustka. Realizacja inwestycji to koszt około 960 tysięcy złotych, z czego kwota ponad 171 tysięcy zostanie dofinansowana ze środków Unii Europejskiej z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Budowa tężni jest częścią projektu rewitalizacji parku.
Chociaż do Dnia Kobiet pozostał blisko miesiąc, w Ustce trwają intensywne przygotowania. Święto Pań w kurorcie trwać będzie kilka dni. Zaplanowano wiele atrakcji.
Usteckie świętowanie rozpocznie się już 1 marca. Wówczas z monodramem wystąpi Magdalena Kumorek. Znana z produkcji filmowych, śpiewająca aktorka pokaże się z nieco innej, dramatycznej strony w przedstawieniu Madeleine. To kolaż piosenek, tekstów, przemyśleń, skeczy, swoista teatralna hybryda, jakiej na polskiej scenie chyba jeszcze nie było. Kilka dni później mieszkanki Ustki wystąpią w pokazie mody.
I 6 marca Joanna Reglińska, Ustczanka, będzie pokaz kapeluszy. Modelkami będą ustczanki, serdecznie zapraszam, będą Państwo zaskoczeni i te cudowne kapelusze pojawią się na naszej imprezie. Joanna wyemigrowała nam wprawdzie na Kaszuby, ale nadal jej pasją są kapelusze i dlatego wyciągnęliśmy ją do Ustki, żeby się nam zaprezentowała ze swoimi pracami. Będzie bardzo ciekawie, cudowny wieczór.
Usteckie świętowanie z okazji Dnia Kobiet zakończy wyjątkowy projekt Grzegorza Kortka Zaklinacz Kobiet. To interaktywny, pełen humoru seans koedukacyjny typu One Man Show, do którego scenariusz pisze samo życie.
Będą porady zaklinacza kobiet, jak rozmawiać z kobietami, jak rozmawiać z mężczyznami, co nas dzieli i co zrobić, żeby było nam łatwiej.
Jak twierdzą organizatorzy, jest to szansa, by znaleźć odpowiedź na odwieczne pytania, jak zrozumieć kobietę, czego pragną kobiety oraz okazja do odbycia podróży w dziwny i fascynujący świat kobiecego umysłu, widzianego oczami nie tylko mężczyzny.
Sezon letni w Ustce jest czasem wyjątkowym. To okres wzmożonego ruchu turystycznego i mnogości imprez sportowo-turystycznych. O tych wydarzeniach miasto poinformuje podczas specjalnego spotkania.
Przygotowania do nowego sezonu letniego w Ustce rozpoczynają się tuż po zakończeniu poprzedniego. O kilkumiesięcznych pracach usteccy samorządowcy poinformują podczas spotkania z mieszkańcami 19 lutego.
Na którym omówimy wydarzenia kulturalne, promocyjne, sportowe, przewidziane w lipcu i sierpniu przede wszystkim najbliższego sezonu, ale także w miesiącach przedsezonowych. Na tym spotkaniu zarówno Wydział Promocji, jak i Ośrodek Sportu i Rekreacji, a także przedstawiciele kultury zaprezentują swoje plany.
Plany dotyczące wydarzeń oraz działań promocyjnych. Spotkanie odbędzie się w sali 101 Ratusza w najbliższą środę, to jest 19 lutego o godzinie 17.
Usteccy samorządowcy zapewniają, że tegorocznego lata atrakcji nie zabraknie. Ustka słynie z atrakcyjnych imprez, które doceniają nie tylko turyści, ale także fachowcy z branży turystycznej i rozrywkowej. Kolumbus Festiwal Wiatru został uznany za jedną z najlepszych imprez plenerowych na Pomorzu.
I tym wakacyjnym akcentem kończymy Magazyn Ustecki. Kolejne wydanie za tydzień o stałej porze. Zachęcam do oglądania i do zobaczenia.